Od najwcześniejszych chwil świadomości istoty ludzkie zastanawiały się, co kryje się poza życiem. To nie tylko strach przed śmiercią, to coś głębszego. Niemal trzewna potrzeba znalezienia sensu w cierpieniu. I tak narodziły się niebo i piekło. Nie jako określone miejsca w przestrzeni, ale jako mentalne krajobrazy, ukształtowane przez nasze najbardziej prymitywne nadzieje i poczucie winy. Niebo, w większości tradycji religijnych, opisywane jest jako schronienie. Miejsce, w którym w końcu zostaniemy zrozumiani, gdzie ból ustanie, gdzie znajdziemy pokój, sprawiedliwość i pojednanie. Ale jeśli przyjrzymy się bliżej, ten upragniony raj może mniej mówić o tym, co istnieje po śmierci, a bardziej o tym, czego nam teraz brakuje. Być może niebo jest obrazem tego, czego czujemy, że odmówiono nam w życiu. Uczucia, odpoczynku, celu. Następnie staje się psychologicznym ideałem, nieświadomą próbą zrekompensowania chronicznego bólu egzystencji. Objawem tego, jak bardzo jesteśmy emocjonalnie zranieni. Z drugiej strony, piekło ma inną funkcję psychiczną. To nie tylko miejsce, do którego trafiają źli ludzie. To symboliczny sposób, w jaki radzimy sobie z tym, co stłumiliśmy, traumami, błędami, impulsami i żalami, których nie możemy zaakceptować. Piekło jest zniekształconym odbiciem tego, czego unikamy. Jest jak wspomnienie, którego nie możemy ponownie przeżyć, więc rzutujemy je na zewnątrz, na scenę udręki, gdzie wszystko, co nas obciąża, w końcu eksploduje. To nagromadzona wina, przekształcona w płomienie. Carl Jung, ojciec psychologii analitycznej, powiedział, że piekło jest cierpieniem wynikającym z niemożności kochania. A kiedy ta miłość jest skierowana do nas samych, a mimo to odmawia się jej nam, rezultatem jest samokaranie przebrane za boską sprawiedliwość. Ból, który nigdy nie został rozwiązany, znajduje symboliczny etap w piekle, gdzie może krzyczeć w ciszy. Najbardziej niepokojące jest uświadomienie sobie, że te dwa archetypy nie czekają na nas pod koniec naszego życia. Działają już teraz, po cichu. Niebo pojawia się, gdy fantazjujemy o absolutnej uldze, gdy mówimy sobie, że pewnego dnia wszystko będzie lepiej. Piekło, z drugiej strony, objawia się, gdy pochłania nas poczucie winy, wyrzuty sumienia i poczucie, że jesteśmy niewybaczalni. Oba są ruchami duszy próbującej przetrwać złożoność bycia żywym. Prawdziwym pytaniem nie jest więc to, czy niebo lub piekło istnieje po śmierci. Pytanie brzmi, w której części nas żyją one już dziś? W którym momencie naszej rutyny niebo służy jako środek znieczulający, a piekło pochłania nas w ciszy?
W tym filmie chcę zabrać cię w tę intymną i głęboką podróż. Podróż, której ostatecznym celem nie jest ostateczna odpowiedź, ale nowy sposób patrzenia. Bo może niebo i piekło nie są miejscami, do których się udajemy. Być może są to miejsca, z których pochodzimy i do których wracamy za każdym razem, gdy ignorujemy prawdy, które najbardziej nas ranią. Przychodzi taki moment w życiu, kiedy cierpienie staje się tak ciągłe, że mózg w poszukiwaniu ulgi tworzy obrazy absolutnej nadziei. Nie są to proste nadzieje, takie jak lepsze dni lub szansa na rozpoczęcie od nowa. Są to kompletne, szczegółowe fantazje, w których wszystko, co boli dzisiaj, znika. Gdzie jesteśmy kochani bez wysiłku, witani bez osądzania, spełnieni bez walki. Przez wieki nadawaliśmy temu miejscu nazwę niebo. Ale to, co nazywamy niebem, może być tylko emocjonalną reakcją na naszą niezdolność do radzenia sobie z surowym bólem teraźniejszości. Pojawia się jako duchowy środek przeciwbólowy, psychiczna konstrukcja ukształtowana przez desperację pragnienia, by coś w pewnym momencie miało sens. Niebo jest pocieszające, tak, ale często jest też ucieczką. Obietnica, która powstrzymuje nas od patrzenia na to, co boli teraz. Pomyśl, ile razy zdarzyło ci się powiedzieć, pewnego dnia wszystko się poprawi. Pewnego dnia zostanę nagrodzony. Pewnego dnia docenią moją wartość. Są to zwroty pełne wiary, ale także prokrastynacji. Zamiast zmierzyć się z dyskomfortem frustracji, projektujemy wyidealizowany stan na przyszłość. W ten sposób obecne cierpienie zyskuje ofiarną oprawę. Cierpimy z nadzieją, ponieważ wierzymy, że ktoś, gdzieś, bierze pod uwagę nasze zasługi. Łączy się to bezpośrednio z ludzkim pragnieniem sprawiedliwości. Niebo jest często desperacką próbą uwierzenia, że świat jest sprawiedliwy, nawet jeśli wszystko wskazuje na to, że jest inaczej. To nadzieja, że ból nie pójdzie na marne. Ale ta wiara, choć zrozumiała, może zamienić się w więzienie. Ponieważ kiedy zaczynamy żyć w nadziei na ten przyszły raj, odłączamy się od jedynej rzeczywistości, w której naprawdę można coś zmienić. Teraz. Nietzsche, w swojej zaciekłej krytyce moralności chrześcijańskiej, twierdził, że niebo zostało wymyślone przez słabych, aby udźwignąć ciężar życia bez chwały. Dla niego obietnica doskonałego życia pozagrobowego była zaprzeczeniem ziemskiego życia, odmową odważnego stawienia czoła bólowi. Chociaż ten pogląd brzmi ekstremalnie, dotyka delikatnej kwestii, jak często używamy idei nieba, aby usprawiedliwić naszą rezygnację. Nie twierdzę, że powinniśmy porzucić wszelkie formy nadziei. Pytanie brzmi, jaki rodzaj nadziei pielęgnujemy? Taką, która napędza nas do działania? Czy taką, która paraliżuje nas w oczekiwaniu na magiczne zbawienie? Niebo jako symbol może być piękne, ale niebo jako środek znieczulający uniemożliwia nam rozwój. Ponieważ gdy rzutujemy to, co chcemy czuć teraz, spokój, ulgę, sens, na przyszłość, stajemy się widzami własnego życia.
A życie obserwowane z dystansu jest życiem, które wymyka się nam z rąk. Wyzwaniem nie jest więc porzucenie nieba, ale przybliżenie go. Przełóż swoje obietnice na czyny. Co dokładnie masz nadzieję poczuć tam? Pokój? Wolność? Miłość? Cóż, zacznij budować to tutaj. Ponieważ być może prawdziwy raj nie jest celem podróży, ale wewnętrznym nastawieniem do rzeczywistości, która się tam znajduje. A co, jeśli niebo, za którym tęsknimy, jest w rzeczywistości przypomnieniem tego, co musimy w sobie kultywować? Jeśli niebo rodzi się z pragnienia ulgi, piekło wyrasta z tego, czego nie możemy pogrzebać. Nie jest karą nałożoną przez wyższą istotę, jest odbiciem wszystkiego, co staramy się ukryć przed sobą, a im bardziej to tłumimy, tym większą władzę zyskuje nad naszymi emocjami. Piekło nie zaczyna się po śmierci. Zaczyna się za każdym razem, gdy nie radzimy sobie z poczuciem winy, zaprzeczamy traumie, a ból jest zamiatany pod nieświadomość i pozostawiony tam, by fermentował w ciszy. Carl Jung mawiał, że ci, którzy patrzą na zewnątrz, śnią. Ci, którzy patrzą do wewnątrz, budzą się. Ale ktokolwiek patrzy do wewnątrz z wystarczającą odwagą, nieuchronnie napotyka swój własny cień. A cień, ignorowany zbyt długo, tworzy piekło. Nie metaforyczne czy poetyckie piekło, ale prawdziwe, doświadczane w ciele, w relacjach, w emocjonalnych wybuchach, których nie rozumiemy. Ciągły niepokój. Samosabotaż. Złość, która pojawia się znikąd. Poczucie winy, które nie wiemy skąd się bierze. Wszystko to jest piekłem, które zagląda do nas tylnymi drzwiami. Religie uosabiają to cierpienie jako karę, płomienie, krzyki, tortury. Ale prawdziwe piekło nie potrzebuje tych obrazów. Ono już nas pali, gdy jesteśmy sami i nie możemy znieść własnego umysłu. Kiedy bolesne wspomnienia wyskakują bez ostrzeżenia lub kiedy robimy wszystko, co w naszej mocy, aby uciszyć nasze sumienie, a ono wciąż upiera się, by szeptać w nocy. Freud nazwałby to powrotem wypartego. To, czego nie możemy zaakceptować jako części nas, powraca jako symptom, jako kompulsywne zachowanie, jako udręka. A im bardziej zaprzeczamy tej części, tym bardziej rozpętuje się piekło. Ponieważ to nie błąd, tworzy wieczne cierpienie. To odmowa spojrzenia na niego. W tym sensie piekło jest zamrożeniem poczucia winy. Cierpienie, które nie ewoluuje, nie zmienia się. Po prostu się powtarza. Nietzsche w swojej filozofii wiecznego powrotu zaproponował niepokojący eksperyment myślowy. Co by było, gdybyś musiał przeżyć to życie dokładnie tak, jak jest, w kółko, przez całą wieczność? Ta myśl ujawnia głęboką prawdę. Piekło może być powtórzeniem tego, czego nie wyleczyliśmy. Życie bez wewnętrznej rewizji, egzystencja na automacie, ciągnące się za nami poczucie winy, powtarzanie błędów i uciekanie od tego, co naprawdę ważne.
To właśnie jest piekło. Wieczny powrót tego, czego uniknęliśmy. Ale jest jeszcze delikatniejsza kwestia. Piekło często nie rodzi się ze zła, które wyrządziliśmy innym, ale z dobra, którego sami sobie odmówiliśmy. Z miłości, której nie chcemy otrzymać. Z możliwości przebaczenia, które ignorujemy. Milczymy, gdy powinniśmy krzyczeć. Zakwaterowanie, gdy dusza błagała o zmianę. Ten rodzaj cierpienia staje się cyklem. Czujemy się winni, karzemy siebie, oddalamy się od tych, których kochamy i w końcu utwierdzamy się w przekonaniu, że nie zasługujemy na nic więcej. W tym miejscu piekło staje się odbiciem nie boskiego osądu, ale wewnętrznego osądu, który nigdy się nie kończy. Tego cichego trybunału wewnątrz nas, gdzie jesteśmy jednocześnie oskarżonymi, oskarżycielami i sędziami. A wyrok nigdy się nie zmienia. Nie zasługujesz na pokój. Ale co, jeśli zasługujemy? Co jeśli piekło nie jest naszym przeznaczeniem, ale ostrzeżeniem? Wezwaniem do spojrzenia w głąb siebie, zanim będzie za późno. Może właśnie o to chodzi. Piekło nie chce nas zniszczyć. Chce nas obudzić. Po tak długim podsycaniu obrazów odległego nieba i ucieczce przed piekłem, które mieszka w nas, nadchodzi nieunikniony moment – konfrontacja. Już nie z mitologicznymi postaciami, ale z tym, co reprezentują w naszej własnej psychice. Pojednanie z niebem i piekłem jest w rzeczywistości pojednaniem z częściami, których nie chcemy czuć. Przebaczenie, którego tak desperacko szukamy na zewnątrz, musi zacząć się od wewnątrz. Żyjemy w pośpiechu, rozproszeni, gromadząc ból bez przetwarzania go. Wstyd jest zamiatany pod dywan. Złość zamieniamy w ironię. Smutek znieczulamy rozpraszaniem uwagi. Ale wszystko, czego unikamy, kończy się utworzeniem tego, co nazywamy cieniem, psychicznego zbiornika, który im bardziej go ignorujemy, tym bardziej kontroluje nasze wybory. W takich warunkach niebo i piekło stają się emocjonalnymi skrajnościami, które próbują nadać kształt temu, czego nie rozumiemy. Niebo nas uspokaja, piekło nawiedza. Ale oba wołają o świadomość. Jung powiedział, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, wymaga konfrontacji z cieniem. Nie po to, by go zniszczyć, ale by go zintegrować. W ten sam sposób wyidealizowane niebo staje się dostępne tylko wtedy, gdy przestajemy na nie czekać i zaczynamy je budować w codziennym życiu. Piekło rozprasza się tylko wtedy, gdy słuchamy go z odwagą. Kiedy siadamy przed własnym bólem i pytamy, czego próbujesz mnie nauczyć?
Ten moment słuchania jest rzadki, ale głęboko transformujący. Nie wymaga wielkich rytuałów ani duchowych rekolekcji. Czasami dzieje się to w ciemnym pokoju, w zwykły dzień, kiedy cisza staje się silniejsza niż wewnętrzny hałas. Kiedy coś wewnątrz nas szepcze, koniec z ucieczką. I wtedy zaczyna się przebaczenie. Przebaczenie to niezapomnienie, to integracja, to pozwolenie, aby to, co bolało, ale nie zostało zrozumiane, zostało zaakceptowane bez osądzania. To powiedzenie, tak, popełniłem błąd, tak, myliłem się, ale teraz postanawiam traktować siebie z godnością. Piekło znika, gdy poczucie winy przestaje być wyrokiem, a staje się nauką. Niebo zbliża się, gdy przestajemy idealizować nieosiągalne i zaczynamy praktykować małe pojednania. Z naszą historią, z naszym ciałem, z naszą prawdą. To, co kiedyś było dwoistością, staje się jednością. Niebo i piekło nie są już przeciwstawnymi skrajnościami, ale ruchami tej samej duszy poszukującej równowagi, ponieważ nie ma światła bez cienia, nie ma odkupienia bez upadku. Dojrzałość emocjonalna zaczyna się, gdy zdajemy sobie sprawę, że cierpienie nie musi być już karą, może być punktem wyjścia. A nadzieja nie musi być ucieczką, może być narzędziem. Być może prawdziwym piekłem nie jest sam ból, ale poczucie, że jesteśmy w nim sami. A może prawdziwym niebem jest moment, w którym wybaczamy sobie na tyle, by w końcu wrócić do domu, do samych siebie. Pojednanie z tymi duchami nie czyni nas świętymi, czyni nas ludźmi. I o to właśnie chodzi w byciu człowiekiem. Nauczyć się mieszkać we własnej duszy, nie gubiąc się w niej. Po przejściu przez symbole, lęki, pragnienia i bóle, które kształtują nasze wewnętrzne obrazy nieba i piekła, nieuniknione jest pojawienie się nowego pytania. Jeśli oba są emocjonalnymi projekcjami, jedna ucieczką, druga karą, to co pozostaje? Co pozostaje, gdy nie szukamy już absolutnej ulgi ani nie uciekamy przed nieznośnym poczuciem winy? Pozostaje nowa przestrzeń, trzecie terytorium. Miejsce, które nie ma nazwy w świętych pismach, ale które można poczuć, gdy budzi się świadomość. To w tej przestrzeni w końcu zaczynamy żyć. Nietzsche powiedział, że aby narodziła się tańcząca gwiazda, trzeba mieć w sobie chaos. Ta trzecia przestrzeń rodzi się z chaosu, ale nie jest już przez niego kontrolowana. To miejsce, w którym dusza przestaje dzielić się na idealizacje i kary i zaczyna brać na siebie odpowiedzialność. Nie z moralnego obowiązku, ale ze szczerego pragnienia bycia obecnym. W tym momencie życie przestaje być próbą dla życia pozagrobowego i staje się sceną, na której wszystko się dzieje. Ta nowa przestrzeń jest początkowo niewygodna. Nie oferuje obietnic nieba ani dramatu piekła. Wymaga obecności, dojrzałości, a przede wszystkim prawdy.
To przestrzeń, w której patrzymy na nasze emocje bez etykietowania ich, bez pośpiechu, aby się ich pozbyć i bez konieczności przekształcania ich w ostateczne narracje. To miejsce, w którym smutek może istnieć, nie stając się porażką, gdzie gniew może być odczuwany, nie stając się przemocą, gdzie można zmierzyć się z poczuciem winy, nie stając się wiecznym potępieniem. To tutaj zaczyna się uzdrowienie. Nie magiczne lekarstwo, które uratuje nas od wszystkiego, ale powolne, niedoskonałe, prawdziwe lekarstwo. To, które przychodzi, gdy decydujemy się nie uciekać od tego, kim jesteśmy. W tym stanie duchowość staje się czymś głęboko zakorzenionym w ludzkim doświadczeniu. Nie chodzi już o modlitwę o przebaczenie lub nadzieję na nagrodę, ale o kultywowanie obecności, współczucia i uczciwości. Każdy wybór staje się małą konstrukcją tego nowego wewnętrznego nieba. Nie dlatego, że zostanie później nagrodzony, ale dlatego, że już teraz przekształca teraźniejszość. Wielu mężczyzn, zwłaszcza w wieku od trzydziestu do pięćdziesięciu lat, osiąga ten punkt w swoim życiu, czując, że coś zostało utracone po drodze. Że walka o uznanie, o sukces, o siłę pozostawiła pustkę. Ta pustka to właśnie brak tej trzeciej przestrzeni. To cichy krzyk duszy zmęczonej inscenizacją. I prawda jest taka, że nie ma dokładnej formuły na jej wypełnienie, ale jest na to sposób. Droga ta zaczyna się, gdy przestajemy dzielić świat na dobro i zło, światło i ciemność, niebo i piekło. Zaczynamy pytać, co jest teraz dla mnie prawdziwe. W tej przestrzeni duchowość nie jest doktryną, ale słuchaniem. Moralność nie jest podręcznikiem, ale wewnętrzną spójnością. A odkupienie nie jest wydarzeniem, ale praktyką. Codzienna, ludzką, głęboko osobistą. Być może niebo i piekło były tylko pierwszymi językami, których używaliśmy, próbując zrozumieć coś, co teraz, z większą świadomością możemy poczuć bezpośrednio. Że życie jest święte nie dlatego, że jest doskonałe, ale dlatego, że jest prawdziwe. I że żyć w pełni to zaakceptować, że w nas jest światło i cień, i nadal chodzić z godnością. Być może pytanie nigdy nie brzmiało, dokąd idziemy po śmierci, ale raczej, jak żyjemy przed nią. Ponieważ bez względu na to, co każda religia, doktryna lub przekonanie mówi o życiu pozagrobowym, jest jedna rzecz, którą wszyscy wiemy na pewno. Jesteśmy tu teraz. Czujemy, upadamy, próbujemy. I w tym teraz. Niebo i piekło nadal istnieją. Nie jako miejsca docelowe, ale jako stany wewnętrzne, które odwiedzamy codziennie. Za każdym razem, gdy unikamy koniecznej konfrontacji. Za każdym razem, gdy milczymy w obliczu prawdy. Za każdym razem, gdy zdradzamy siebie w imię akceptacji, piekło szepcze. I za każdym razem, gdy wybieramy szczerość, nawet jeśli boli. Za każdym razem, gdy dajemy głos naszemu sumieniu. Za każdym razem, gdy kochamy bez maski. Niebo otwiera się dyskretnie w małych doświadczeniach wolności.
Nie trzeba umierać, by przekroczyć te krajobrazy. Są wszędzie. W uścisku, którego unikasz, w przebaczeniu, które odkładasz na później, w ciszy, którą pielęgnujesz. Piekło to powtarzanie, niebo to przebudzenie. A punkt wyboru między jednym a drugim jest zawsze taki sam. Świadomość. Wielki punkt zwrotny zaczyna się, gdy przestajemy szukać raju jako nagrody i zaczynamy budować go jako praktykę. Kiedy przestaniemy obawiać się piekła jako kary i zaczniemy postrzegać je jako ostrzeżenie. Niebo nie jest ponad chmurami. To odwaga, by spojrzeć na siebie i nie odwracać się. To gotowość do wzięcia odpowiedzialności bez potępiania siebie. To ciche dążenie do bycia całością, nawet gdy nikt nie patrzy. To nie jest łatwe. Wymaga wyrzeczenia, wymaga obecności, wymaga rezygnacji z komfortu iluzji. Ale jest spokój, który przychodzi, gdy decydujesz się przestać uciekać od siebie. I ten spokój, jakkolwiek subtelny, jest cenniejszy niż jakakolwiek niebiańska obietnica. Ponieważ jest prawdziwy. Możesz go poczuć w swoim ciele, w oddechu, w spotkaniach. Godzi cię z istnieniem. Jeśli zaszedłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie również pragnie tej trzeciej przestrzeni. Tego miejsca, w którym niebo i piekło nie są już absolutami, ale znakami. A jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię poruszyła, jeśli przyniosła ci nową wizję, pauzę, iskrę świadomości, to zapraszam cię do powrotu w tym momencie. Polub wideo, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z tymi, którzy być może również żyją pomiędzy skrajnościami, szukając miejsca prawdy. A jeśli uważasz, że ten rodzaj refleksji zasługuje na kontynuację, rozważ wsparcie tego kanału dowolną kwotą. Twoje wsparcie nie tylko zasila projekt, utrzymuje przy życiu przestrzeń, w której spotykają się myśl, dusza i prawda. Ponieważ ostatecznie być może najważniejszym pytaniem nie jest, gdzie jest niebo, ale raczej w jakich postawach zaczyna się ono ujawniać.